Demokraci kilka takich różnego rodzaju akcji prowadzą. Ze szpitalem poprowadzą akcję na temat Podaruj życie, przez co rozumiemy oświadczenie woli w sprawie pobrania narządów, które to oświadczenie woli wypełnia się za życia.
W jakimś momencie muszą podjąć decyzję o rozmowie z rodziną. To nie jest przyjemna rozmowa, bo przede wszystkim trzeba uzmysłowić takiej rodzinie, że jej bliska osoba nie żyje, a później przekonać ją do idei dawstwa. Jeżeli takie doświadczenie woli zostanie wypełnione, no to rodzinie zdecydowanie trudniej będzie kwestionować, prawda, wolę osoby co do ewentualnego dawstwa. Na przestrzeni kilkunastu lat dziesiątki rozmów z rodzinami. I powiem Państwu, że nie widziałem nigdy, żeby ktoś miał wypełnione takie właśnie oświadczenie.
Właśnie zachęcamy ludzi do wypełniania oświadczeń woli. 3 lata, nawet dalej, 4 lata temu, kiedy słowa pewnego nieodpowiedzialnego ministra spowodowały, że dziedzina transplantologii przeżyła pewien szok.